Mapa Azji w Age of History jest to mapa, która ma najwięcej prowincji. Mapa Azji ma nawet więcej prowincji niż sama mapa zwykłej Ziemi i właśnie na tej mapie sobie w tym filmie zagram. Jak widać, tutaj nawet grafika jest inna, taka trochę jakby z Bloody Europe, ale nie jestem pewien. Wszystko to wygląda po prostu inaczej, tak przyjemniej dla oka. Ale tutaj, no, tutaj są też różnorakie scenariusze, na przykład jest piąty rok, ale to chyba też jest w no- zwykłym scenariuszu, ale nie wiem. Ale to jakby to taka ciekawostka, że patrzcie, tutaj nawet widać ten. No taki scenariusz chyba jest w zwykłym Age of History, ale tutaj nawet widać Europę oraz trochę Afryki. Jak sobie na przykład wejdę na przykład na współczesny świat, jak sobie wejdę ten scenariusz, to mogę nawet sobie zagrać taką Etiopią pełną, nie wiem, jakimś ułamkiem tutaj Zambii, Demokratyczną Republiką Konga nawet, a nawet chłopie Finlandią, patrz, tutaj jest w rogu. Mogę sobie nawet Finlandią zagrać, tylko że tutaj stolica się niezbyt mieści. A ty nie zapomnij dać łapki w górę, suba, wbicie na serwer Discord, wbicie na kanał Asewek Plus, zajrzenie w opcję wspierający i napisanie komentarza z pomysłem na film z frazą pomysł na film. Jeszcze jest Estonia, taka jakaś większa, Łotwa i Litwa i Białoruś. Chociaż czy to Łotwa się... Nie no, no Estonia się wydaje być jakaś większa, nie wiem czemu. Jakieś, jakieś krzywe to jest, ale mniejsza w to. Tutaj głównie chodzi o, o Azję, o ten kontynent. A w tym filmie sobie po prostu zagram na tej mapie, żeby sprawdzić, co się zmienia. O, nie ma tutaj Australii w ogóle. Ciekawe. Tylko jakim państwem by sobie tutaj zagrać? Zagram sobie Japonią. Mało wojska mamy na sam start, tylko siedemset pięćdziesiąt tam było. Podatki, towary, inwestycje oraz punkty technologii. Tych punktów technologii też tutaj zbytnio dużo nie jest. Ale dobra. Też w ogóle tu się zaczyna rozgrywka w dwa tysiące dwudziestym roku, a nie w dwa tysiące osiemnastym. Dobra, ja sobie tu wyrekrutuję wojsko. Jeśli wy możecie dać łapkę w górę, suba, wbić na serwer Discord, wbić na kanał Asewek Plus. Do wszystkiego link, do wszystkiego link jest w opisie, a pewnie to wszystko znacie. Chyba. Znaczy, znaczy tą całą formułkę, co mówię w sumie co film. Albo staram się mówić, bo czasem o tym zapominam. Też jeszcze wstawkę daję. No, więc po, po, nie powinniście o tym zapomnieć. Ale dobra. Teraz najważniejsze jest to, aby sobie całą armię moją zgrupować. czterdzieści tysięcy żołnierzy. Dam to do mojej stolicy po prostu i będzie git. A tutaj portu nie ma, to to wojsko sobie nie przejdzie. Tutaj muszę rozwiązać. Tutaj też nigdzie nie ma portu. A nie, jest, dobra. Tylko chwila, gdzie ja to wojsko wysłałem? Co? Tu nie ma portu? Czemu ty nie chcesz płynąć, mordo? Czekaj chwilę. Do Tokio mi, masz mi tutaj płynąć. Uf, nie wiem, coś się tu chyba popsuło. <laughs> Tu chyba gra wy-, wykrywa port, ale tak nie do końca. No to jednak tak dużo wojska mi, tak dużo wojska mi nie pozostało. No ale nic teraz nie wyrekrutuję, więc zaatakuję Republikę Chińską. Tak myślałem nad Koreą, ale na razie na Koreę jestem jeszcze zbyt słaby. No, weź się desantuj. Dobra, tutaj jest, ile oni mają prowincji? siedem, no czyli osiem mieli wcześniej. No więc trochę wojska tutaj mogą mieć, więc tutaj też by wypadało mieć więcej wojska na różnorakie podboje na tej mapie. Dobra, wszystko udało mi się wziąć. No i wszystko mogę wziąć również w konferencji pokojowej. No i dobra, i trzeba tutaj trochę to zasymilować i sobie lepsze wojska ogarnąć oraz porty dobudować. Myk. No i wszystko się ładnie asymiluje.
Tutaj na szczęście w Tajpej jest port, więc sobie mogę ładnie zawrócić to wojsko. Na przykład od chwila. Gdzieś na ląd, żeby to wojsko tyle nie kosztowało. W sumie może tam być na tych wyspach, mi to nie przeszkadza. Tylko jakieś porty, wszędzie tutaj dobudować by wypadało. Okej, budują się. No już, już się w sumie wybudowały. Tryby map, ilość poborowych i wyrekrutuję pi- wojsko za całe swoje pieniądze. Nie czekałem do inflacji, bo to nie ma sensu, aż tyle skipować tur. W sensie, nie chce mi się. Mogłem niby zrobić tak, że sobie po prostu coś puścić w tle, wy byście nawet tego nie słyszeli i tak sobie po prostu skipować i coś oglądać. Mówiłem o tym w innym filmie, w sensie jak to działa, że mi się raz coś tam popsuło, mniejsza w to. Ale po prostu mi się nie chce. Chcę to sobie po prostu szybko zrobić ten film. W sensie, nie mówię, że mi się nie chce i chcę to zrobić na szybko, tylko po prostu nie chce mi się po prostu siedzieć tutaj z godziny, po prostu sobie grając Japonią bez celu, testując sobie naj, najliczniejszą w prowincji mapę. Też to wojsko się tak tutaj późno pokazuje, w sensie na zwykłej mapie, jakbyś, miał, jakbyś był na takim zoomie, już byś widział swoje wojsko, a tak to musisz bardzo przybliżyć, żeby móc w ogóle w to wojsko kliknąć, a ja tego bardzo nie lubię. osiemdziesiąt tysięcy wojska, no dobra. To na Koreę, to na Koreę Południową mogę ruszyć. Chociaż czy całą uda mi się zająć, to nawet nie wiem, ale zrobię wszystko, co w mojej mocy. Tu już tam mi się jeszcze przebili, pewnie będą mi uciekali. No, więc to okrążenie będzie niefajnie do dobijania. O, dziesięć wojska koreańskiego mi się desantuje. Powinienem sobie z tym desantem na spokojnie poradzić. To wojsko tutaj nas sobie zaatakuje, a oni się tutaj zdesantują, a tutaj osiem tysięcy wojska powinno ich zniszczyć. No, oni się zdesantowali jeszcze wcześniej. Co jest, jak oni mi tutaj się rozchodzą niefajnie. Ile, ale ja ich tutaj muszę połapać ładnie. Dobra, połapani są. dziewięćdziesiąt dziewięć procent oni tu jeszcze wyspę mają, no tak. Nie można o tym zapominać. Wyspa o nazwie Jeju. sto siedem Warscora mnie to kosztuje, całkiem sporo, no ale to jest sporo prowincji, więc nie ma co, więc nie ma co się dziwić. A ja teraz spróbuję zaatakować Koreę Północną. Ameryki tutaj nie ma, więc tutaj Japonia musi stanąć w obronie demokracji i, i wolności i spokoju. Oni walczą z Chinami, co jest? Jeszcze to wygrywają. No ja, Korea Północna i Chiny to tacy sojusznicy w prawdziwym świecie, a tutaj bardzo ciekawe. Ale większość wojsk oni mają tam, a ja chyba wam kiedyś mówiłem, jak działa A I w tej grze, że A I nie powinno zabierać wojska z jednego fronta, z jednego frontu na drugi front. W sensie, jak A I zaczął prowadzić wojnę na jednym froncie, czyli o tu, to oni już nie mają zaprogramowane, że jak ktoś ich zaatakuje z innej strony, to żeby tam przerzucać wojsko. Chyba że ja bym ich zaatakował najpierw, a później by ich Chiny zaatakowały, to niby wszyscy całe wojsko miały na, na mojej granicy ze mną, a na granicy z Chinami by nic nie miały. O, ale tutaj jednak chyba na tej mapie to inaczej działa. Albo po prostu mieli kasę i sobie dorekrutowali. Bo takie wojsko, bo A I chyba może rekrutować wojsko w takich momentach, tylko jeśli by było, powiedzmy, że zadłużone, to by nie pomyśleli, żeby przerzucić wojsko z jednego frontu na drugi front. To chyba też tak działa. Kurde, ta moja teoria jest jeszcze niezbyt dopracowana. Japonia sobie tutaj wzięła wszystko, znaczy Chiny sobie tutaj wzięły tej Korei wszystko, więc ja, więc ja sobie tutaj wezmę resztę. No i można by powiedzieć, że to takie rozbiory tutaj są.
No i teraz będzie trzeba wszystko zasymilować, a dług jest całkiem potężny. No tutaj sobie wypływy z podatków. No niechaj będzie. Okej, już mam chociaż złoto. Ten przychód też się tutaj jakoś podniósł i mogę tutaj zacząć asymilować. dwadzieścia siedem tysięcy żołnierzy mi pozostało. Ja bym to zostawił w sumie tutaj w Korei, chociaż ja, ja tutaj Chin atakować nie będę. Dobra, to przeniosę to, przeniosę to tutaj do Tajwanu i spróbuję się zdesantować na Filipiny. Tak, mam ambitny pomysł. Tylko sobie tutaj trochę kasy na farmie. Dobra, nie ma co czekać tutaj do inflacji, bo nie wiem, czy wiecie, czy nie. Czasem o tym mówię, jak tutaj jest ktoś nowy na tym kanale, że in-, jak się pojawia inflacja, to dla mnie już jest znak, że, że to już jest moment, że trzeba zacząć wydawać pieniądze, ale tym razem do inflacji czekać nie będę, tylko po prostu sobie trochę poskipowałem tur i zacznę rekrutować wojsko. Za całe moje pieniądze. Wiem, że teraz będzie, więc że teraz ten będzie mi ciężej zadłużyć to państwo, bo sobie to ogarnąłem gospodarczo wszystko ładnie i niby mógłbym rekrutować tylko do takiego momentu, żeby, żeby jeszcze coś zarabiać albo nie tracić, no ale nie ma sensu, bo i tak te wojsko będę desantował, więc będę je trzymał na morzu, a jak wojsko jest na morzu, to kosztuje więcej i koniec końców w sumie nie wiadomo, ile to wojsko, ile utrzymanie tego wojska będzie kosztowało. Okej, tutaj sobie wszystko w Korei ogarnę i to wojsko z Korei, oj, no, chyba wszystko sobie jeszcze pójdzie tutaj, do tutaj byłego Tajwanu i sobie stąd wypłynie na Filipiny. Dobra, tutaj dwa desanty, po takiej samej ilości wojska, no i tutaj trzeba się rozejść, ale to chyba nie powinna być jakaś dla mnie przeszkoda, bo już tutaj te wojsko mogę znów złączyć. Tym razem tutaj się muszę rozejść po lewej stronie, zaatakować stolicę, zdobyta. Przeorganizowałbym się, niech oni się trochę wypalą. I tutaj mają mniej wojska, więc ja też wyślę mniej, a tutaj wyślę więcej. Znów się przeorganizuję i pora tutaj wchodzić. Tutaj trochę mniej wojska, a tutaj więcej. No te wojsko stąd chyba będzie jeszcze gdzieś kontynuowało ofensywę, to będzie musiało wrócić na front, więc lepiej, żeby tego wojska, co będzie musiało wrócić na front, było po prostu mniej. A, ty sobie tutaj już nigdzie nie przejdziesz, tylko ty na morze możesz wypłynąć. No dobra, chwila, to trzeba wypłynąć, ogarnąć się i tutaj się, bym się zdesantował. Oj, oni gdzieś płyną na jakiś desant. No nie, no tu chcecie się desantować, to jest żart. Czemu? Czy ja byłem w stanie to wojsko im tutaj zniszczyć? Potencjalnie. Aha, oni coś jeszcze dorekrutowali. Dobra, weźcie się zgódźcie na pokój. Wezmę od nich tylko tą jedną wysepkę, tą jedną wyspę. Nie zgodzili się na rozejm. Ja, tu już te, ja tutaj już nic nie mam czym walczyć w sumie. Ale spróbujmy. Zniszczyli mi całe wojsko. Coś takiego. Nie zgadzają się. No dobra. To ta próba do tego podboju była nieudana. Może gdybym wcześniej wysłał ofertę pokoju, to może by się zgodzili. Dobra, trzeba trochę kasy nafarmić i znowu tam ruszać. Chyba żeby się zaraz zgodzili na rozejm, bo coś nie chcą się desantować. Oj, chyba gdzieś się desantowali, bo mniej warscora mam. Ty, zgodzili się, dobra.